Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, na której mam przyjemność gościć panią mecenas Karolinę Kędziorę z Polskiego Towarzystwa Prawa Antydyskryminacyjnego oraz Małgorzatę Paczkowską-Prokop z Ruchu Kobiet. Proszę Państwa, dzisiejsza konferencja spowodowana jest pewną historią, która mnie bezpośrednio dotyczy. Ja tutaj, będąc w Sejmie, kiedy skończyły mi się sejmowe koperty, zwróciłam się do kancelarii o to, żeby wydrukowali mi na takich sejmowych kopertach zamiast poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, posłanka na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. No i uzyskałam odpowiedź, że jest to niemożliwe. A jest to niemożliwe dlatego, że w polskiej konstytucji nie używa się formy posłanka, tylko poseł. No, oczywiście trudno mi było się z taką wykładnią zgodzić i w związku z tym zwróciłam się o ekspertyzę prawną w tej sprawie, czy rzeczywiście prawdą jest, że w związku z faktem, że w Konstytucji Polskiej nie ma słowa posłanka, nie można tej formy używać. I właśnie wczoraj otrzymałam ekspertyzę prawną, którą wykonała na zamówienie Biura Analiz Sejmu profesor Eleonora Zielińska, która to ekspertyza nie zgadza się ze stanowiskiem Kancelarii Sejmu w tej sprawie, tylko stoi na stanowisku, że jak najbardziej mogę i ja, i inne posłanki używać formy posłanka na Sejm. Jakiego typu argumenty w tej ekspertyzie prawnej, padły? Po pierwsze, przyznaję się, że używanie formy poseł, jak również innych form męskich dla zawodów, szczególnie zawodów prestiżowych, jest związane tak naprawdę z jednej strony z obyczajem, a z drugiej strony jest wywołane również i tym, że do pewnego momentu nie było potrzeby dla tego typu form, ponieważ kobiety nie pełniły takich funkcji publicznych. Natomiast teraz kobiety pełnią te funkcje publiczne i nie ma żadnego powodu ani językowego, ponieważ język polski jest językiem niezwykle plastycznym, żeby takich form nie używać, jeśli one są. A słowo posłanka istnieje w języku polskim, ani Nie ma też żadnej przeszkody, aby tworzyć formy, których do tej pory w języku polskim nie było, ale konieczne jest ich utworzenie, ponieważ kobiety zaczynają pełnić określone funkcje. Innym argumentem, z którym nie zgadza się ekspertka, która napisała tę opinię, profesor Zielińska, jest to, że używa się, że forma poseł nie jest rozumiana nie tylko w konstytucji, ale w ogóle w prawie, jak również inne formy zawodów, jako forma oznaczająca mężczyznę, tylko jako forma oznaczająca jakiegoś typu zawód, czyli że jakby w słowie poseł zawiera się również posłanka. To jest bardzo oczywiście wątpliwe, zwłaszcza że gdyby tak miało być, trudno by zrozumieć, dlaczego mamy ustawę o zawodzie pielęgniarki i położnej. Prawda? Gdyby to oznaczało, że zawodem nazywamy zawodem, prawda, kobietę czy mężczyznę, nazywamy tylko pielęgniarkę albo położną. I oznaczałoby to również, że pielęgniarza pracującego w swoim zawodzie pielęgniarza należałoby nazywać pielęgniarka. Panie pielęgniarko. No, panie pielęgniarko mówię, albo panie położno, tak? No, widać, że jest to oczywiście argument absurdalny i tak naprawdę nie jest prawdą to, co próbuje się nam wmówić, że tu chodzi rzeczywiście tylko o nazwy zawodów, a nie o płeć zawodów. I też nie można nie zauważyć faktu, że tak się składa, że istnieją formy dla zawodów mniej prestiżowych, no bo typu na przykład sprzątaczka to są formy żeńskie, natomiast dla form, prawda, bardziej prestiżowych tych form żeńskich do tej pory nie ma. No i co więcej, pani profesor Zielińska zwraca uwagę również na liczne zobowiązania międzynarodowe w tym zakresie, bowiem wszelkie instytucje ONZ-owskie, również europejskie, zwracają uwagę na fakt, że język odgrywa bardzo ważną rolę w kreowaniu pewnej rzeczywistości, a przede wszystkim w sytuacji, kiedy unika się form żeńskich bądź form neutralnych, co też jest dopuszczalne, typu osoba, nie wskazuję, czy to chodzi o kobietę czy mężczyznę, że taki język odgrywa rolę wykluczającą, w tym przypadku kobiety z pewnej przestrzeni publicznej i taki język jest przez wszystkie międzynarodowe instytucje, o czym za chwilę powie pani mecenas Kędziora, są potępiane i zalecenia międzynarodowe są takie, żeby ten język zmienić. W związku także w tej sytuacji, czyli mamy tutaj sytuację właśnie dyskryminacji ze względu na płeć, której instrumentem jest język, jego stosowanie. I wreszcie kolejna sprawa. Polska Rada Języka Polskiego również stwierdza, że jak najbardziej można używać form żeńskich w sposób systemowy. Także ja uważam, że w tej sytuacji nie ma już żadnych przeszkód, żebym mogła zamiast tej koperty mieć wydrukowaną kopertę z napisem posłanka na Sejm. I jeszcze tylko jedną uwagę chciałabym poczynić. Ja oczywiście zareagowałam na kwestię poseł-posłanka, ale oczywiście to dotyczy, to o czym mówię, jest problemem o wiele szerszym i dotyczy właśnie bardzo wielu zawodów, w których język stanowi narzędzie wykluczania czy wręcz dyskryminacji. Także ja się zwracam i zobaczymy, co będzie dalej. Czy już teraz kancelaria wydrukuje mi takie koperty, czy nie. A teraz poproszę o zabranie głosu panią Karolinę Kędziorę.
Witam Państwa serdecznie. Ja reprezentuję organizację prawniczą, która specjalizuje się w przeciwdziałaniu dyskryminacji. W ramach prowadzonej działalności kilka lat temu przeprowadziliśmy monitoring ogłoszeń o pracę w 2009 roku, w którym przejrzeliśmy ponad 60 tysięcy ogłoszeń o pracę z obszaru, z okolic Warszawy. I w ponad 25 tysiącach ogłoszeń o pracę znaleźliśmy naruszenie zasady równego traktowania. Aż 86% spośród tych naruszeń dotyczyło właśnie płci. Wtedy postanowiliśmy iść za ciosem, dostrzegając problem końcówek, braku końcówek żeńskich bądź braku końcówek męskich, jeśli chodzi o zawody mniej prestiżowe, bo to wydaje się oczywiste, że tam pojawiają się jedynie końcówki żeńskie. Interweniowaliśmy u premiera, u prezesa Rady Ministrów, gdyż w ramach monitoringu dostrzegliśmy również, że bardzo często instytucje publiczne tutaj nie zwracają uwagi na kwestie końcówek i dopuszczają się naruszeń, formułując niewłaściwie ogłoszenia o pracę. Do dzisiaj nie dostrzegliśmy żadnych zmian, więc w lipcu tego roku ponowiliśmy naszą interwencję. Problem ten wydaje się niezwykle istotny, o tym już wspomniała moja przedmówczyni, ponieważ zarówno zalecenia Rady Europy, Organizacji Narodów Zjednoczonych, jak również Unii Europejskiej są jasne i mówią o seksistowskim języku jako źródle stereotypizacji, wykluczenia kobiet głównie na rynku pracy. I mając to na uwadze, stoimy na stanowisku, że chociażby w rozporządzeniu, które dotyczy korpusu służby cywilnej, powinny pojawić się również nazwy zawodów sformułowane w formie żeńskiej. Dostaliśmy odpowiedź po naszej interwencji w 2009 roku od szefa Korpusu Służby Cywilnej, który odpowiedział, że to sprawiałoby nadmierne trudności zarządcze, taka zmiana. Więc póki co dobrej woli brak, potrzeba wydaje się paląca, ponieważ nie jest to już tajemnicą, ani nie jest to już z pewnością żadnym naszym własnym odkryciem. Tak jak już wspomniałam, na poziomie prawa międzynarodowego o tym się już mówi, zalecenia są bardzo konkretne, to jest źródło wykluczenia na rynku pracy, a dane statystyczne są bezlitosne i chociażby w odniesieniu do kwestii wynagradzania kobiet na rynku pracy, czy w ogóle uczestnictwa ich w określonych zawodach, które społecznie postrzegane są jako tak zwane męskie, to jest ogromny problem i który ma konkretne, negatywne konsekwencje dla kobiet w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę.
Proszę Państwa, kobiety zrzeszone w Ruchu Kobiet, Ruchu Palikota już kilka miesięcy, bo 8 marca, tworząc swój manifest programowy, zobowiązały się do używania i propagowania w życiu publicznym i w życiu codziennym, w języku potocznym żeńskich form językowych. Nieraz spotykamy się z tym, że zarzuca się nam, że te żeńskie formy są śmieszne. A czy bardziej śmieszne nie jest stwierdzenie użyte przez pewnego dziennikarza sportowego, które brzmiało tak. Na trybunach pojawili się kibice brazylijscy ubrani tylko w bikini. Dziennikarz bardzo obawiał się użycia słowa kibicka. My zwracamy się również tutaj z apelem do dziennikarek i do dziennikarzy, aby pomogli nam w propagowaniu tych żeńskich końcówek i używania ich na co dzień w języku stosowanym w mediach, czyli w języku i pisanym, i mówionym, w telewizji i tak dalej, abyśmy mogli się osłuchać z tymi żeńskimi końcówkami, bo jeśli one będą bardziej popularne, nie będą nas już śmieszyły i naprawdę wejdą do języka polskiego, a o to nam właśnie chodzi.
Niezapomniana posłanka Izabela Jaruga-Nowacka zawsze dawała taki przykład, nie wiem, może to się już zmieniło, że w ustawie było żołnierz w ciąży. Więc ciekawe, czy to nadal tam jest. Pytania, bardzo słucham.
Dzień dobry, Tomasz Grzelowski, Telewizja Superstacja. Jak w takim razie, ja absolutnie jestem przeciw wszelkiej dyskryminacji, żeby było jasne, tak na początek, jak w takim razie Pani odpowiecie tym kobietom, którym absolutnie nie przeszkadza zwrot pani poseł, pani minister, pani premier?
Ja znaczy dopuszczam tutaj wolność w tej sprawie, o ile sama zawsze używam żeńskich końcówek, właściwie zawsze, a zwłaszcza też kiedy prowadzę obrady i do wszystkich kobiet zwracam się pani posłanko, pani ministro, Zwróciłabym się pani marszałkini, gdyby była na sali. O tyle też rozumiem, że dla niektórych posłanek nie jest to takie oczywiste, ale już przestały protestować, bo one, niektóre z nich protestowały, kiedy do nich się tak zwracałam, ale już nie protestują, więc sądzę, że to jest pewien proces, ale trzeba im dać czas. Jestem za tym, żeby dać im czas oczywiście.
To w takim razie, <clears throat> jeśli padł taki apel o pomoc w propagowaniu żeńskich końcówek, bardzo bym Panie poprosił o podanie żeńskiej formy do bardzo prestiżowego określenia, sformułowania kawaler Orderu Uśmiechu.
Jeśli mogę, to jest tak, że w języku polskim rzeczywiście często pojawiają się trudności, po prostu językowe w sformułowaniu formy żeńskiej od pewnych nazw zawodów bądź stanowisk, funkcji. I teraz w odniesieniu do części zawodów takie końcówki istnieją i mimo tego takie formy żeńskie istnieją i się ich nie stosuje. W odniesieniu do niektórych jest to utrudnione nazw i wówczas możemy stosować formę bezosobową, czyli jest to osoba, która piastuje jakąś funkcję, osoba, która wykonuje jakieś czynności. Krótko mówiąc, możemy znaleźć sposób na to, żeby poradzić sobie z takim wyzwaniem. Nie mam dla Pana gotowej propozycji, ale też myślę sobie, że oczywiście naszym dalszym wyzwaniem będzie tak naprawdę tworzenie nowomowy. Czyli być może pojawi się takie wyzwanie, że w stosunku do niektórych nazw trzeba będzie stworzyć coś zupełnie nowego.
Ale po co? Ja myślę, że w tej sprawie można powiedzieć kobieta Orderu Uśmiechu. Także nie widzę tu żadnego powodu.
Panna.
Dlaczego panna?
No jak kawaler?
No nie, ale my tworzymy nowe, w związku z tym, czym możemy w sposób też elastyczny podchodzić do starej formy. No gdzie my w tej chwili tych kawalerów mamy? Kawaler zresztą może być rozumiany też dwuznacznie, prawda? Nie wyłącznie jako bezżenny <laughs> mężczyzna, prawda? Tylko też jako jakiś raczej tytuł szlachecki, prawda? Czy coś.
Ale też jest tak, że język polski się zmienia i też wydaje mi się, że w związku z tym nie powinniśmy bać się nowomowy, nawet jeżeli będzie ona konieczna, choć rzeczywiście bardzo często wydaje nam się, że to będzie problematyczne, a wystarczy się nad tym zastanowić i ta refleksja wystarczy, żeby sobie z problemem poradzić.
Ale jest jeden problem, który ja sama dostrzegam, na przykład ze słowem sekretarz. O kobiecie powiedzieć. No nie powiemy sekretarz, sekretarka stanu, przynajmniej jeszcze na razie. <laughs> Także problemy są niewątpliwie, ale ja też zauważyłam, że liczba powtórzeń oswaja nas z tymi formami. Ja pamiętam, jak na samym początku forma językowa wicemarszałkini czy marszałkini, którą wylansował ruch Palikota. W tej chwili jest to właściwie forma używana powszechnie i nie mówię tu w Sejmie, ale ludzie na ulicy mówią do mnie, pani marszałkini czy pani wicemarszałkini. Oni już pewnie uważają, że to już jest forma, która jest w słowniku. Jej jeszcze nie ma w słowniku, ale do tego też dojdziemy. Czy Państwo mają jeszcze jakieś pytania? Tak.
Krzysztof Nakonieczny, Teleexpress TVP1. Pani Marszałek, czy w związku z tym, że pani profesor Zielińska, autorka ekspertyzy, jest członkiem Trybunału Stanu, z rekomendacji ruchu Palikota będzie pani wnioskować o kolejną ekspertyzę, która dawałaby taką stuprocentową gwarancję niezależności pomiędzy zleceniodawcą ekspertyzy a tej ekspertyzy wykonawcą?
Nie widzę problemu, tu nie ma żadnego konfliktu interesów między językiem a Trybunałem Stanu. Także w tym przypadku profesor prawa jak najbardziej pełni rozmaite funkcje, które pełnił do tej pory, pod warunkiem, że nie ma jakiegoś konfliktu interesu. A jaki tu może być konflikt interesu? Także tutaj nie ma żadnego problemu.
Jeszcze w nawiązaniu do słów pani radcy, dobrze? Pani mecenas.
Radczyni prawnej.
Pani mówiła o zmianie rozporządzenia. Czy może ruch Palikota będzie chciał wprowadzić jakieś zmiany konstytucyjne dotyczące nazewnictwa najwyższych urzędów, prezydent, poseł, prezes Rady Ministrów?
Na razie nie myślimy o zmianie konstytucji, głównie z uwagi na to, że ta zmiana byłaby bardzo trudna. Myślę, że można spokojnie oswajać te nazwy i stosować je w praktyce, czyli na przykład wyobrażam sobie, że gdyby na przykład prezydentka Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz chciała takiej formy używać i zaczęłaby ją używać, byłoby to fantastyczne. Natomiast no, przy kolejnej zmianie konstytucji na pewno będziemy takie zmiany postulować.